Czy wiedziałeś, że Brazylia to nie tylko gigant Ameryki Południowej, ale także kraj pełen niesamowitych historii, zaskakujących zjawisk naturalnych i rekordów, które wydają się wyjęte z filmu? Od bycia jedyną stolicą europejskiego imperium poza Europą, po posiadanie wyspy, na której dosłownie nie można zrobić kroku bez spotkania jadowitego węża, Brazylia to świat sam w sobie. Ale to nie wszystko. Znajdziesz tu miasto z największą liczbą helikopterów na świecie, pustynię zamieniającą się w raj pełen krystalicznych lagun i nawet tak dużą społeczność japońską, że wydaje się przeniesiona prosto z Tokio. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj, polub i udostępnij. jeden. Nazwa Brazylia pochodzi od drzewa Pau Brasil. Kiedy myślimy o Brazylii, przychodzą nam na myśl samba, caipirinha, Amazonia i oczywiście piłka nożna. Ale czy wiedziałeś, że nazwa kraju ma znacznie starsze i bardziej naturalne korzenie? Pochodzenie nazwy Brazylia wywodzi się od drzewa Pau Brasil, które rosło w obfitości w szesnastym wieku. To unikalne drzewo było pożądane przez portugalskich kolonizatorów, ponieważ jego drewno, gdy było rzeźbione, uwalniało intensywnie czerwony barwnik używany do farbowania tkanin w Europie. W tamtym czasie kolor ten był symbolem luksusu i władzy, więc popyt eksplodował. Portugalczycy szybko zaczęli wycinać całe lasy Pau Brasil, aż drzewo prawie wyginęło. Było to tak ważne dla handlu, że cały kraj ostatecznie odziedziczył jego nazwę. Ironią losu jest fakt, że dzisiaj Pau Brasil jest gatunkiem chronionym i trudnym do znalezienia, ale jego historia pozostaje symbolem wpływu kolonizacji i eksploatacji zasobów naturalnych w Ameryce Łacińskiej. dwa. Brazylia ma wyspę z największą liczbą węży na świecie. Jeśli masz fobię przed wężami, lepiej nie czytaj dalej. Albo przynajmniej nie planuj podróży na wyspę Queimada Grande w Brazylii. Ten mały kawałek ziemi na Atlantyku jest znany jako najniebezpieczniejsza wyspa na świecie z prostego, ale przerażającego powodu. Jest pełna jadowitych węży. Szacuje się, że na metr kwadratowy przypada jeden wąż. I to nie byle jaki, lecz jeden z najbardziej zabójczych na świecie. Żararaka wyspowa, Botrops insularis. Jej jad jest tak silny, że może stopić tkankę wokół miejsca ukąszenia. Co ciekawe, miejsce to jest całkowicie niezamieszkane. Nie z powodu braku uroku, ale dlatego, że przetrwanie tam jest niemożliwe. Brazylijski rząd ogranicza dostęp do wyspy, pozwalając na wizyty tylko naukowcom i to pod ścisłą kontrolą. Natura stworzyła unikalny ekosystem, w którym te węże rządzą niepodzielnie, ale dla nas, ludzi, lepiej podziwiać go z daleka.
Jeśli myślałeś, że legendy o niebezpiecznych wyspach istnieją tylko w filmach, Queimada Grande udowodni ci, że rzeczywistość jest bardziej przerażająca niż fikcja. trzy. São Paulo to miasto z największą liczbą helikopterów na świecie. São Paulo to miasto, które nigdy nie zasypia i dla wielu jest ekonomicznym sercem Brazylii. Z ponad dwunastu milionami mieszkańców i korkami, które mogą zamienić dziesięciominutową podróż w godziny frustracji, miasto potrzebowało rozwiązania dla swoich przedsiębiorców i biznesmenów. Jakie to rozwiązanie? Helikoptery. Dziś São Paulo szczyci się tytułem miasta z największą liczbą helikopterów na świecie, wyprzedzając takie metropolie jak Nowy Jork czy Tokio. Najbogatsi wybrali transport powietrzny jako szybki i ekskluzywny sposób poruszania się po mieście, omijając niekończący się chaos na drogach. W metropolii znajduje się ponad czterysta lądowisk i odbywa się tam ponad siedemset lotów helikopterów dziennie. Dla przeciętnego mieszkańca São Paulo widok helikoptera na niebie to już część codziennego krajobrazu. Oczywiście nie wszyscy mają dostęp do tego luksusu, co również uwidacznia głębokie nierówności społeczne w Brazylii. Podczas gdy jedni przelatują nad miastem w kilka minut, inni wciąż tkwią w korkach, gdzie klaksony rozbrzmiewają na każdym rogu. cztery. Brazylia to kraj z największą liczbą gatunków naczelnych. Brazylia jest jednym z najbardziej bioróżnorodnych miejsc na świecie, a jeśli chodzi o naczelne, nie ma sobie równych. Kraj ten jest domem dla największej liczby gatunków małp na świecie, ponad sto trzydzieści różnych gatunków, z których wiele jest endemicznych, co oznacza, że nie występują nigdzie indziej na Ziemi. Tę biologiczną różnorodność umożliwiają rozległe obszary Amazonii oraz inne ekosystemy, takie jak Pantanal i Mata Atlantica, gdzie te zwierzęta znajdują pożywienie, schronienie i idealne warunki do życia. Od malutkich tamaryn, które mieszczą się w dłoni, po imponujące wyjce, których głos można usłyszeć z kilometra, naczelne Brazylii są kluczowym elementem równowagi ekologicznej kraju. Niestety, nie wszystko wygląda tak różowo. Wylesianie i niszczenie ich siedlisk zagrażają wielu z tych gatunków, niektórym już na granicy wyginięcia. Mimo wysiłków na rzecz ochrony, sytuacja wciąż jest trudna. Niemniej jednak Brazylia pozostaje prawdziwym rajem dla miłośników dzikiej przyrody i przypomnieniem, jak ważne jest chronienie naszych lasów. pięć. W Brazylii jest pustynia z lagunami pełnymi krystalicznej wody. Jeśli ktoś powie ci, że istnieje pustynia pełna lagun z krystalicznie czystą wodą, prawdopodobnie pomyślisz, że żartuje. Ale w Brazylii to magiczna rzeczywistość. Mowa o Lençóis Maranhenses, unikalnym miejscu na świecie, które wygląda jak z bajki. Położone w stanie Maranhão, to pustynia nie jest w rzeczywistości prawdziwą pustynią, lecz rozległym obszarem białych wydm rozciągających się na ponad pięćset kilometrów kwadratowych.
Najbardziej zaskakujące jest to, co dzieje się w porze deszczowej. Woda zatrzymuje się między wydmami, tworząc tysiące lagun o turkusowych i szmaragdowych odcieniach. Kontrast między białym piaskiem a krystalicznie czystą wodą jest tak oszałamiający, że wielu uważa to miejsce za jeden z najpiękniejszych krajobrazów w Brazylii i na świecie. Mimo swojego surowego wyglądu, Lençóis Maranhenses tętni życiem. W lagunach można spotkać ryby i inne gatunki przystosowane do cyklu pory deszczowej i suchej. Odwiedzenie tego miejsca to nie tylko niezapomniane wrażenia wizualne, ale także dowód na to, jak natura potrafi nas zaskakiwać rzadkimi i pięknymi zjawiskami. Jeśli jeszcze nie dodałeś tego miejsca do swojej listy podróży, uwierz mi, musisz to zrobić. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj, polub i udostępnij. sześć. Rio de Janeiro. Było stolicą Imperium Portugalskiego w tysiąc osiemset ósmym roku. Brzmi jak szaleństwo, ale to prawda. Rio de Janeiro było kiedyś stolicą europejskiego imperium, a dokładniej Portugalii. Wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset ósmym roku, kiedy Napoleon prowadził swoje wojny w Europie i groził inwazją na Portugalię. Portugalska rodzina królewska, zdesperowana, aby się uratować, podjęła radykalną decyzję. Uciekła do Brazylii. W ten sposób przekroczyli Atlantyk i osiedlili się w Rio de Janeiro. Z dnia na dzień miasto przeszło z pozycji zwykłej kolonii do centrum władzy Imperium Portugalskiego. Był to pierwszy i jedyny raz w historii, gdy stolica europejskiego imperium znajdowała się poza Europą. W tym okresie miasto przeszło znaczące zmiany. Wybudowano nowe budynki, otworzono ważne instytucje, takie jak Biblioteka Narodowa, a życie kulturalne i polityczne zaczęło rozkwitać. Jednak sytuacja ta wywołała również napięcia z lokalną ludnością, ponieważ nowo przybyli monopolizowali zasoby i najważniejsze stanowiska. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku rodzina królewska powróciła do Portugalii, ale pozostawiła po sobie niezatarte ślady w historii Brazylii i anegdotę, która wydaje się wyjęta z powieści. siedem. Jest największym producentem kawy na świecie od tysiąc osiemset czterdziestego roku Brazylia i kawa to nierozłączna para. Jeśli jesteś miłośnikiem tej napoju, prawdopodobnie próbowałeś kawy pochodzącej z Brazylii. Od tysiąc osiemset czterdziestego roku Brazylia jest największym producentem kawy na świecie i utrzymuje ten tytuł bez konkurencji przez ponad sto osiemdziesiąt lat. Historia zaczęła się w osiemnastym wieku, gdy pierwsze krzewy kawy dotarły do Brazylii i znalazły tam idealne warunki, klimat i glebę, do wzrostu.
To, co zaczęło się jako skromna uprawa, eksplodowało w dziewiętnastym wieku, czyniąc Brazylię kawowym gigantem. Przez dziesięciolecia brazylijska kawa napędzała gospodarkę kraju i była nazywana czarnym złotem. Dziś Brazylia nadal dominuje na światowym rynku, produkując ponad jedną trzecią globalnej kawy. Od ziaren arabiki z wyżyn po mocniejsze robusty z północy, różnorodność brazylijskiej kawy jest imponująca. Najlepsze jest to, że ta tradycja stworzyła żywą kulturę kawy, gdzie cafezinho nigdy nie brakuje w żadnym domu ani na rogu ulicy. Więc jeśli potrzebujesz dobrej kawy, możesz być pewien, że Brazylia ma najlepsze opcje. osiem. Brazylia ma ponad cztery miliony samochodów typu Flex Brazylia. Oprócz piłki nożnej i samby, doskonale radzi sobie z innowacjami w zakresie paliw. Dowodem na to są ponad cztery miliony samochodów typu Flex jeżdżących po kraju. Co to oznacza? Te pojazdy mogą być napędzane zarówno benzyną, jak i etanolem, biopaliwem produkowanym z trzciny cukrowej, co ma sens w kraju, który produkuje tony tej rośliny. Ta technologia daje kierowcom większą elastyczność podczas tankowania, a także pomaga zmniejszyć emisję szkodliwych gazów. Samochody typu Flex zaczęto produkować na początku lat dwutysięcznych i stały się natychmiastowym hitem. Dziś są praktycznie standardem w Brazylii. Użycie etanolu jest tak powszechne, że na brazylijskich stacjach paliw znajdziesz specjalne dystrybutory dla tego rodzaju paliwa. dziewięć. Brazylia, stolica, ma kształt samolotu. Brazylia, stolica Brazylii, jest prawdopodobnie jednym z najbardziej unikalnych miast na świecie. Nie tylko ze względu na swoją nowoczesność, ale także dlatego, że z lotu ptaka wygląda jak samolot. Ten projekt urbanistyczny, dzieło architekta Oscara Niemeyera i urbanisty Lucia Costi, był ryzykowną, ale genialną koncepcją z lat sześćdziesiątych, kiedy Brazylia postanowiła przenieść swoją stolicę z Rio de Janeiro do centrum kraju. Celem było stworzenie miasta, które reprezentowałoby przyszłość i nowoczesność Brazylii. I udało się. Patrząc z góry, można wyraźnie dostrzec skrzydła, gdzie znajdują się obszary mieszkalne, kadłub z budynkami rządowymi i komercyjnymi oraz kokpit z placem trzech władz, sercem politycznym miasta. Co ciekawe, mimo swojej innowacyjnej estetyki i szczegółowego planowania, Brazylia była również krytykowana za to, że jest zbyt zimna i funkcjonalna, z szerokimi przestrzeniami, które nie sprzyjają pieszym. dziesięć. Pantanal brazylijski to największy obszar mokradeł na świecie. Chociaż Amazonia zwykle przyciąga całą uwagę, Brazylia jest domem dla innego imponującego naturalnego raju – Pantanalu, największego obszaru mokradeł na świecie. Ten ekosystem, rozciągający się głównie w stanach Mato Grosso i Mato Grosso do Sul, jest większy nawet od słynnych Everglades w U S A.
Najbardziej fascynującą cechą Pantanalu jest jego niesamowita różnorodność biologiczna, jest domem dla tysięcy gatunków ptaków, ryb, gadów i ssaków, z których wiele jest trudnych do zobaczenia gdziekolwiek indziej. To prawdziwe sanktuarium dla miłośników przyrody i fotografów dzikiej fauny, którzy przyjeżdżają z całego świata, aby podziwiać jaguary, kajmany i anakondy w ich naturalnym środowisku. W przeciwieństwie do amazońskiej dżungli Pantanal to otwarta równina, co ułatwia obserwowanie zwierząt, zwłaszcza w porze suchej, gdy wody opadają, a życie skupia się wokół pozostałych lagun. jedenaście. Brazylia ma ogromną społeczność japońską. Brazylia i Japonia mogą wydawać się dwoma zupełnie różnymi światami, ale w São Paulo te dwa kraje łączą się w zaskakujący sposób. São Paulo jest domem dla największej społeczności japońskiej poza Japonią. Około pięć i pół miliona potomków Japończyków mieszka w Brazylii. Wszystko zaczęło się na początku dwudziestego wieku, kiedy tysiące japońskich imigrantów przybyło do Brazylii w poszukiwaniu lepszych warunków ekonomicznych, zwłaszcza pracy na plantacjach kawy. Z czasem osiedlili się, założyli rodziny i stworzyli dynamiczną społeczność, która dziś pielęgnuje swoje korzenie kulturowe, jednocześnie integrując się z brazylijską tożsamością. Doskonałym przykładem jest dzielnica Liberdade w São Paulo, gdzie można spacerować ulicami ozdobionymi latarniami w japońskim stylu, spróbować autentycznego sushi i uczestniczyć w festiwalach kulturowych, takich jak Tanabata Matsuri. Ta unikalna fuzja stworzyła bogatą mieszankę tradycji, od jedzenia po sztukę i muzykę, pokazując, jak dwa z pozoru odmienne światy mogą współistnieć i stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli któryś z tych faktów cię zaskoczył lub dowiedziałeś się czegoś nowego, daj znać w komentarzach. Napisz, co wywarło na tobie największe wrażenie, a jeśli masz jakieś inne ciekawe informacje, których tu nie wymieniłem, chętnie je przeczytam. Nie zapomnij polubić tego filmu, jeśli ci się podobał, i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić więcej takich treści.